Oho!
Proszę, zostawcie mnie.
Wyluzuj.
Jestem tu nowy.
Wyluzuj, stój!
Who is this?
Jak tam mister T w mieście się podoba?
What's up?
No powiem ci, że poznałem, poznałem parę nowych osób i już jest, już się czuję prawie jak w domu, jak w Los Goblinos.
And you, my friend, you
Łoż kurwa, panowie, nie jest dobrze.
Weź. O cię pierdolec. No powiedzmy, że podrzuciłeś, nie?
Czemu układasz włosy na prąd?
Dobra, trzymajcie się.
Ale to... Panie, nie uciekaj. Słuchaj, czerwony. Za podwózkę napraw mi furkę, co?
Kurwa, nie mam tego, ale mogę wziąć moją furkę i cię podrzucić do sklepu, jak chcesz.
Dobra, już się robi. Luzujcie, panowie.
O, dobra, to czarny cię podrzuci. Dobra, dzięki, mordo.
No, przepraszam.
Masz furę naprawioną.
Poczekaj, poczekaj chwilę. Bo uszy mi się zatkały, jakbyś mógł powtórzyć.
<laughs> Jebnięty w łeb jesteś. <laughs> Przepraszam, mam kaszel, idę po, idę po, do apteki.
I też będzie dzisiaj jebnięty w łeb. Dopierdolę go później, nie ma opcji.
Samochodu, samochodu, tak, tak, no, samochód.
O, obiecuję ci, ziomek, że to ty będziesz jebnięty w łeb.
To jesteś grożą, to jesteś psychopaci chyba, co?
Nie, takimi to ja na co dzień się z takimi zadaję, także to bez strachu.
Panu szybko to jeszcze umyję.
Nobody flunks over here, that's right. Have you ever worn an ankle bracelet? We all have. But you, my friend, you are wearing a bracelet on your mind. That's right, Los Santos. Kick back, play it cool, and keep it locked on the lab. Okay, so check this out.
O kurwa, to zieloni.
Put your fingers on the...
Ja spierdalam.
Kur...
O kurwa! O kurwa, niedobrze.
O kurwa!
Nic się nie stało?
Jak to ciemne, to
Halo?
Oj, przepraszam, bo...
uciekamy.
To nie wiem, czy to moja wina, czy nie, bo ja świeży jestem.
Tak.
Prawo jazdy kupiłem, nie ukrywam. Ale... To panowie mnie przepraszają, czy ja panów, bo nie wiem.
Nawzajem trzeba.
Eee, wzajem.
O, to ja, ja przepraszam. Rączka podawana jest.
Równie... Nie, nie to. Oj.
Wygodny jest pan sobie, może usiąść.
Ja robię, przepraszam.
No i gitara.
Naprawić panu? Czy pan ma?
Nie, nie, naprawię sobie, dzięki wielkie.
Napraweczki?
Kurwa, jak zobaczyłem zielone neony, to się wystraszyłem, powiem wam, ale... <laughs> Ale jest dobrze. Zieloni mnie szukają, a ci zieloni to miękkie paje są. Ja tych zielonych to kurwa tak o, wyciągam pistolet z ręki. Widziałeś akcję, jak typa kurwa z krzaka zabiłem? No właśnie, zielonymi będzie tak samo. Łoś się chuj. Chuj? O kurwa, ja nie mam naprawek.
Ty kolego.
Ziomek.
Na spokojnie, bez klameczki.
Kurwa!
No ho!
Proszę, zostawcie mnie!
Wyluzuj.
Jestem tu nowy.
Wyluzuj, stój!
Proszę, chłopaki. Błagam. Ja pierdolę.
No prosty, stój, kurwa.
Biegnij szybciej.
No i na, od razu inna rozmowa, nie?
Dobra, dobra, chłopaki.
Na
Chłopaki, chłopaki.
Weź te ręce, kurwa, w dół, pajacu.
spokojnie. Ta. Pogadać tylko.
Dawaj tu, bo deszcz pada.
Co jest, chłopaki?
Czego ty się boisz?
Że się przed chwilą we mnie wpierdoliłeś. I spierdoliłeś od razu, zamiast się zatrzymać.
Ja? Ja, ja, to ja byłem ja?
Ta, to byłeś ty, pomarańczowe bufalo.
A to zajebałem auto przed chwilą.
Ciężko kurwa było nie z... Ta?
No zajebałem je, to nie moje jest.
No i jednak chyba go odpierdolę.
Kurwa,
Chłopie, kurwa.
A kolega...
nie, nie. Proszę, nie mam, nie mam pieniędzy na naprawienie aut.
Pamiętasz? Pamiętasz mnie, kurwa? Dobra, już, mordę, już, już. Pamiętasz, kurwa, w czarnym garniaku, co mówiłeś do mnie? Pow- powtórz, bo mi się zapomniało.
Kurwa, to ty?
O kurwa, i nagle inna rozmowa, co?
O kurwa, to...
No co mówiłeś, bo zapomniałem.
Ty po prostu, po prostu, kurwa, ja nie lubię, wiesz, w garniaku mi się kojarzy korposzczury jebane, wiesz. Sorry, gościu, po prostu, wiesz, ja nie jestem zbyt bystry chłopak, pozory mylą.
A...
I chłopaki, bo zapytam jeszcze, bo jak naprawki macie może? Ja mogę od...
<laughs> Ja pierdolę.
odkupić mogę, bo... <laughs>
No, bryczka ci się rozjebała, że zaczął spierdalać od nas. No na chuj.
No ja chłopaki, wiecie jak to jest, nie? Tyle się o was nasłuchałem legend miejskich, że rozpierdalacie wszystkich, że jak tylko widzę zielone neony, to spierdalam.
Raz już ci życie uratowaliśmy, kurwa, po co mamy cię odpierdalać?
No w chuja wali, pucuje się, zobacz jak się pucuje, kurwa. Byle go nie odjebać. Ja przecież widzę, że obsrany cały jesteś, tylko nie widać, bo deszcz pada.
A kurwa, a kurwa z dupy to jebie.
No co ty, kurwa, wąchasz mu dupę?
Nie odwracaj się.
Ja pierdolę, ze mną już nie jedziesz.
No ale chyba musiałem, kurwa, im powiedzieć, że im pomogę i się pucować, że mnie nie odjebali. O kurwa. Dobra, zaparkowany. Przepraszam, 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 przepraszam.
Chcesz?
Przepraszam, panowie.
Halo, wołał nas pan?
Tak, wołałem, bo jest taka sprawa, jakbyście panowie mogli mi pomóc, bo fura mi się rozjebała, a nie wziąłem narzędzi ze sobą.
Co jest? Dobra, dobra. Ty. Stra... ten. Y, Pilnuj mnie, bo ten, bo mnie będzie chciał okraść pewnie.
Ta, dobra, dobra. Easy. Easy peasy. Gościu, odejdź ode mnie.
Nie no, panowie, no.
Stań tam na przodzie maski.
Kurwa, same gangusy jebane. Gdzie jacyś porządni obywatele w tym kraju są?
Wydupiaj złotówo, wydupiaj stąd, jazda! No wydupiaj stąd, bo ci zaraz pomogę!
Dobra, czekaj, sprawdzę, czy odpalę.
O! Kurwa, jaki wytrzymały.
Ładne spodnie.
O, dziękuję bardzo. Twoje też są całkiem zacne.
A proszę. A my się znamy przecież.
A, Maja!
A, to ty.
Siemasz Maja, kopę lat. Co tam u ciebie?
To ja, wiesz co, ja nie mam do ciebie numeru w ogóle. Tak telefon prze...
O, mówisz, że, mówisz, że chcesz mój numer.
przeleciałam.
A nie ma problemu, nie ma problemu.
A no.
Możesz zapisywać. Na takie okazje go spamiętałem.
Słuchaj, ja to normalnie już wiesz, mam tyle kolegów ciemnoskórych, że na luzie byśmy normalnie mogli
No ja nie wiem, czy chcę słuchać dalej, ale...
zrobić, kurde. Dobra, może nie, nie mówmy o tym.
Co tam się dzieje?
Ej, ja ten, to jest ten z portkami, to ja ci furę naprawiałem przed chwilą.
Dobra, panowie, słuchajcie.
Ta, my już się poznaliśmy. Może nie po imieniu, ale
No.
Tak, dobra.
panowie mi wyświadczyli przysługę.
No jak coś, to silny jestem.
Martin. A
No cześć
O Boże.
kolega?
Bartek.
Amatorzy. Słuchajcie, nie pod komendą, nie pod komendą. Puma, puma! Gdzieś tu jest puma, uważajcie. Klamki w pogotowiu.
Dobra, ja się tym zajmę. Przesuńcie się.
Dzięki, dzięki.
Ty, puma. O ty
O
Przesuńcie się.
kurwo!
O, o, kurwa!
kurwa, jaka puma!
Uważajcie. Tam gdzie puma, tam nieszczęście.
No przesuńcie się, ja muszę to naprawić. Naprawiam, czekajcie. O kurwa! O nie!
O kurwa.
Ja pierdolę.
Ty s...
No kurwa.
No naprawiałem!
Silny, kurwa, czy...
Ej, sorry Martin, sorry, serio. Nie chciałem.
Silny. Nigdy więcej,
Kurwa, silny.
Dobra.
nigdy więcej nie będziesz tą pałką naprawiał tego auta, bo to po prostu
Dobra.
Dobra, dzwonię do swojego medyka, czekajcie.
no...
Ten, przypadkiem.
Idę się, idę się tą pumą zająć.
Bo ja mówiłem, że jak naprawiam, to trzeba się odsunąć. Bo ja mam dobry zamach. Kiedyś to ten, te home runy całe robiłem w baseballu.
Kurwa, w tym garniaku to się nie da po schodach wchodzić normalnie.
Pamyk, dwójeczka cię wyprzedzam.
Dobra, chodźcie szybciutko, szybciutko. Uważajcie, żebyście nie spadli, chodźcie tu, chodźcie tu troszeczkę.
Ty, silny, daję
Dobra, słuchajcie.
No.
piątaka, że nie skoczysz.
Dobra, odsuń się.
Żartowałem, no chodź tu, żartowałem.
Nie no, silny, gdzie ty?
No ale piąta.
Dobra, ślu, ślu, dobra, szlusa ktoś sobie rzuci.
No możesz dać, jak masz dobry.
Jeszcze raz? No, może zapodać.
No jeszcze się nie znacie, no spotkaliście się, ale to jest Martin. Martin postać silnego, tego w czerwonym dresie. No i drugi to jest John. Jak ty miałeś tą ksywkę wczoraj?
Dajmy mu dzięcioł, dajmy mu dzięcioł.
A, Landryna, Landryna, wczoraj miałem Landryna.
O, landryna.
Dobra, no to będziesz Landryna. Ty będziesz Landryna, silny, ja jestem strachu. I ty, Martin, potrzebujemy dla ciebie jakiejś dobrej ksywki.
Może tak jak ostatnio, co driver.
Dobra, słuchajcie, więc tak.
To, to szkoda.
Jedziemy najpierw się przebrać, później jedziemy po broń i jedziemy po zielonych.
Dobra, dobra. Dobra, po co też też długa, kurwa, piw pafa mam, robię tak, myk, cyk, cyk, kurwa i typa nie ma.
Tak se...
Tak na Mokotowie się to robi z frajerami.
To gdzie jedziemy, panowie? Kurwa, co za suka jebana.
A nie ma co się tam, wiesz, z nim kłócić.
Ty! Skąd ci się ksywa driver wzięła?
No.
No to tak jak silnemu silny, jak widzisz.
A bo byłeś dobry w tym, co robisz, no prościutko, nie? Bez zbędnego.
Wiesz, no. Martin ogólnie nie chce się przed wami popisywać, ale to jest naprawdę dobry kierowca. O Jezu!
O Jezu.
A, o,
No, za szybko
Oło, oło, oło.
o,
pochwaliłeś chyba, ty.
kurwa.
Nie chwal chuja przed wytryskiem, ty.
O Jezu, mój krzyż, mój krzyż.
Peter, masz, masz zestawy?
O, co?
Ty, kurwa, myk! I w zameczek. No i otwarte.
Dobra, dawajcie.
No co jest?
Zamknięte.
No kurwa, przesuńcie się.
O Boże. No dajesz.
Teraz to prościutko. Najpierw naplujesz na zameczek. O kurde, za mocno naplułem. Za głęboko poszło. No to chwilę poczekamy, se powyje. Tak zawsze jest, nie przejmujcie się tym. No wsiadajcie i zaraz przysiądziecie się.
Ja pierdolę. Silny, kurwa, mistrz. Silny. Zajebałeś pani z baseballa?
No co jest? Nie, to ten mi zabrał niestety. A ten się jakoś krzywo patrzy. Wiecie, kto to jest czy nie?
Silny, weź tego, tego, weź tego mefedronu i mi
Ale nie, ten w samochodzie.
Ty, a ten kurwa bambus to nie wiem, co to za jeden.
zarzuć.
O, czekaj, bo nie zabrałem, zapomniałem, chwileczkę.
Ech.
Tyś jest bambus.
Dobra.
Udam, że tego nie słyszałem.
Bo co?
Co się, co, co to za podśmiechujki, co ty? No, i tak ma zostać. Co ty kurwa powiedziałeś? A, o Jezu. O, o ty kurwa gno.
Kurwa, panowie, popierdolony.
Dobra, kurwa, jedziemy za gnojem, jedziemy.
Wsiadaj, dawaj, no wsiadaj, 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 wsiadaj. Na chuj ty to zamykasz w ogóle?
Kurwa, czemu to jest zamknięte?
No na chuj ty to zamykasz?
Cały czas jest zamknięte, cały czas jest zamknięte, kurwa.
Nie. No bo zamknąłeś to raz. Po co to zamknąłeś w ogóle?
Dobra, spierdalamy na chatę, na chatę. Dobra, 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 spokojnie, spokojnie, powiemy wszystko, jak to było. Spokojnie, podnieście ręce do góry, wytłumaczymy sytuację.
Ty, może w Baba Jaga patrzy gramy, co? Że jak się odwrócimy, to on idzie dopiero. O kurwa, ty, chłopaki.
Dobra, dobra.
O kurwa. F pięć.
Dobra, dobra, zawijamy się.
Ty, Petera, wiesz co to był?
A.
No.
A
To był Grande.
Kto to?
ja nie mogę pompy brać.
Grande? To jest do odpierdolenia, kurwa.
No kur...
Masz do niego numer?
No ja myślałem, że ty go poznałeś, dlatego ja się słowem nie odzywałem, nie?
jeden dziewięć.
A ty zacząłeś do niego strzelać, no.
No nie działa.
Nie interesuje mnie to, potrącił mnie. Ma wpierdol w tej chwili. Dobra, trzeba też głosy zmienić jakby co, nie?
Bez kapy.
Bo słyszał nasze głosy.
No dobra, nie ma problemu.
Także jakby co, to tak będę mówił, nie? Wiesz, o co chodzi.
No to ja tak będę mówił, wiecie o co chodzi, mordeczko?
To ja, Superman!
Wiem, co jest.
To niezły Superman. Dobra, wsiadajcie.
Dobra, weź zadzwoń do Grandy i ustaw się z nim, powiedzmy.
Wcale to nie będzie podejrzane, przekonam się z nim tego i od razu do niego będę dzwonił. Załatwmy sprawę zielonych.
No to...
Ej, chłopacy, mogę zmienić głos?
Dobra, ale czekajcie, bo...
Nie, kurwa, muszę zajarać panowie.
Ej, Landryna, Landryna, bo ja mam takie pytanie, czy... Czy ty... Czy ty się pucujesz do Grande?
A mi się tak wydaje, że on coś go za bardzo lubi chyba, słuchaj.
Rozciągam, bo kurwa...
Masz, jeździ po mieście i szuka policjanta zaginionego.
No powiedz, że chcesz się z nim zabrać.
No powiedział, że nie chce teraz, no, że jeździ po mieście, że nie wie gdzie jest.
Ej, ej.
Ej, dobra, dobra, ty, bo naprawdę, Landryna, już mnie to denerwuje. Jak chcesz, to możemy pogadać, ale ja z baseballem, a ty z założonymi rękoma.
Będzie do mnie zaraz dzwonił, weź na ten czerwony parking zjedź, tu się z nim ustawię.
Ej, chłopaki, nie mogę wyjść.
Chłopaki.
Silny, musisz klamkę nacisnąć.
No dobra. Ty, nie żartuj sobie ze mnie. No nie mogę wyjść, wyciągnijcie mnie, proszę. Bo to się zacięło zamkiem, ej chłopaki.
Dobra. John, weź zadzwoń do niego. Powiedz, że już czekamy na La, La Fuente Blanca.
Król roleplaya. A, F pięć bez kitu. Ty, a doskoczysz, doskoczysz do tamtego dalej?
Umiesz grać w gałę?
O piątala, że nie doskoczysz.
Ty, no no. Dobra. No to teraz patrz. Czekaj, tylko sobie to zawinę wokół marynary. O, zobacz. Kurwa, normalnie. Ty.
Silny, coś ty odpierdolił.
Poślizgnąłem się.
Patrz, jak to się robi.
Poślizgnąłem się, poczekaj.
Doskoczyłem. Kurwa. I nie, nie.
Dobra, to masz piątara.
Więc tak, dwóch się chowa w lodówce, a jeden się tutaj w szafce niech schowa. Dobra, ja wchodzę do lodówki. Jeszcze jeden tu w lodówce będzie miejsce.
Ty, Johna, Johna coś długo nie ma.
Co to za helikopter? Zaraz zadzwonię do niego i ustawię rozmowy. Do tego grandy całego.
Ty, a to John to miał załatwić przecież.
Wiem, wiem. Ale nagle mi mówi, że sam mam to załatwić. Nie załatwi to sam, na spokojnie.
Ty, a co jak Landryna nas, kurwa, wystawił?
Czekaj, czekaj. Zaraz zadzwonię, zobaczymy, co będzie. Dobra, słuchaj. Wychodzimy jak gdyby nigdy nic. John, John się sprzedał. Odpierdalamy go.
Jak to kurwa John się sprzedał? Ty silny jest w lodówce z
Ej.
Tylko ja powiem, jak powiem, jak powiem Morele, jak powiem Morele.
nami.
Siema.
Dawaj, idziemy.
Ale co Morele? Morele to odpierdalamy?
Te. Dobra. No gdzie on jest, John?
Co? Gdzie ten Grande?
Dobra.
Zamknięty.
Dobra, wsadzam ci moje stare skarpety sprzed dwóch tygodni. Do buzi, proszę. A.
Kurwa, wsiąść nie mogę, ja pierdolę.
Dobra, ja go wyciągam już. Nisko głowa, kurwa, i się pucuj teraz. Ale do nas. Zabieram ci telefon.
Typie, ty dla mnie jesteś nikim, pamiętaj.
A pamiętaj, że masz skarpetę w mordzie.
No dobrze, że przypomniałeś, bo chyba zapomniałem.
<laughs>
Ty to czekaj, ja mu raz pierdolę, a ty dokończysz, co? Tylko odsuńcie się, bo wiecie, jak to wygląda u mnie.
A.
Tak klasycznie dla każdego śpiewam przed uderzeniem. Bo w moim sercu tylko Mokotów, jebać tych z wudu i tych Anonów.
Jakieś mądre słowo? Arrivederci, tak słyszałem. O chuj, no z buta jednak mu przyjebałem.
Dobra, dobra. Dobra, z buta wystarczy.
Dobra, masz, już ci podaję kija.
Dobra.
Jak on miał, kurwa? Lafirynda? Co jest lafirynda? Pierdol się.
Od boku, od boku. Od boku. Dobra, popraw mu. O kurwa.
Kurwa, odsuńcie się, panowie.
Ty, spokojnie. Martin!
Dobra, już mam dość. Ty wiesz co, silny?
Dobra, dobra, załatwimy.
Nie chciałem używać twojego kija, bo to twoja specjalność. To ja tego nie chcemy? Przepraszam, jest problem.
I chociaż w sumie... Siemaneczko, ziomeczek.
Silny, pokaż mu, jaki jest problem.
Ej, uważajcie, uważajcie, o Jezu, uważaj.
Oło!
O kurwa, silny.
Kurwo! Co nie chłeputa, kurwa? Gadaj po polsku.
Ej, kurwa, laputa. Skurwy synu!
No, o kurwa, uważaj, uważaj. Kurwa.
Kurwa, Martin ci nie...
Teraz to się wkurwiłem, no. No co się dzieje z tymi autami?
Dobra, ta śpi, to będzie łatwo.
Siadaj. O kurwa, nie! No nie!
Silny.
Kurwa!
No kurwa!
Ja pierdolę.
Kurwa.
Dobra. Kurwa. Dobra, zawijaj go. Dawaj, dawaj szybko, spierdalamy stąd, bo psiarskie będą. Nie dało się otworzyć, dawaj, spierdalamy stąd. O kurwa, dzisiaj już drugi raz.
No kurwa, nie chciałem.
Kurwa. Weź mnie wyciągnij z tego auta. Z auta mnie wyciągnij.
Ja pierdolę. Gierka się zbugowała, kurwa.
Sorry, strachu, ale się pucujesz. Idziemy, Martin.
Wyciągnij mnie z auta.
No kurwa, ja mam dość tego.
Gierka się buguje cały czas, kurwa.
No ja też, ale no wyciągnij.
Bo nam zaraz kurwa zejdzie, bo mu...
Fajnie, gdyby jakiś Bóg się nad nami zlitował. Nie wiem, czy, czy jest tam ktoś, ale wysłuchaj mnie. Proszę, napraw nasze życia.
Panie Boże.
Chciałbym...
Mokotowski kiju baseballowy, przybądź.
Chciałbym, żeby mój kolega Peter znowu mnie zauważył. Byliśmy razem przez tyle czasu, a teraz czuję się pewnie, jakby mnie nie było.
No słyszę cię, Peter, słyszę. To...
Petera nawet nie słyszę, silny. Proszę, oddaj, oddaj mi, Panie Boże, mojego przyjaciela, kapitana i dowódcę. Nie no, jest kompletnie zdesynchrowane wszystko i rozjebane. Bo Peter mnie nie widzi, ja go nie słyszę i tak dalej.
Ta, normalnie.
<laughs> Ja pierdolę.